Siemanko, to już drugi odcinek z Zagrajmy w Euro Truck Simulator dwa. Dzisiejszym celem będzie zdobędzie kasy, wypożyczenie trochę z banku i kupienie pierwszego tira. No więc rynek przesyłek, rynek pracy, szybkie zlecenie. Może się dzisiaj tylko skan pojedziemy, albo nie wiem czym tam się trafi. W poprzednim odcinku nie było mnie za bardzo słychać, ale to już poprawiłem, bo teraz mnie chyba lepiej słychać. Mam rację? Dobra. Może się weźmiemy. To jest trochę... A może Rostock? Dobra, bierzemy to zlecenie i jedziemy. Hmm. Zapomniałem przełączyć na sześćdziesiąt F P S nagrywania. Yy. Co to za wiadomość? Dobra, jeszcze jedno zlecenie i pożyczymy się tam z banku. Trochę kasy. Dzisiaj Volvem jedziemy. Dobra. Mam przyczepę? Mam. Dobra, jedziemy. To mało, sto dziewięćdziesiąt jeden kilometrów. Więc to zaraz przejedziemy. Nawigacja jest, ale w sumie nie to. Yy, na czym się to wyłączało? F trzy. A, czerwone. Dobra, jedziemy. Jeżeli jest nawigacja, to korzystamy z nawigacji, bo nie ma sensu, że przeszkadzało w ekranie tam. No nie. O kurde, chyciłem to. Ja stanąłem już, a to się przełącza. Co za chamstwo. Nie, nie chamstwo, bo akurat na zielone. Dobrze, że nie na czerwone. Nie.
Kurde. No to zdążę. My nic nie widzieliście, że zapłaciłem mandat trzysta pięćdziesiąt euro. Udajecie, że nic nie widzieliście. A my jedziemy dalej. Nie. Dzisiaj jeden kurs. Nie, dzisiaj chyba nie będzie tego nowego tira. Ale kolejny odcinek może będzie dzisiaj, nie wiem. Ale postaram się go nagrać. Zależy od tego, jak się będzie szybko wrzucało. Ale nic nie obiecuję. Może będzie, może nie. Jak to będzie jutro. A z Minecrafta nie wiem, co będę jeszcze nagrywał. Muszę nagrać jakiś... O kurde, światy. Dobra, może nie chcę o niego. Nie, nie chcę. Światło zapomniałem uruchomić. Ale dobra, już mam światło uruchomione i jedziemy dalej. Tutaj można jechać osiemdziesiąt. Dobra, rozpędzę się trochę i go wyprzedzę. Ile? Jadę? czterdzieści, nie, sześćdziesiąt siedem, sześćdziesiąt pięć, siedemdziesiąt. Dzisiaj się pojedziemy przepisowo. osiemdziesiąt, o nie! Oj. Kierunkowskaz uruchomiłem, prawie przejechałem. Ale udało mi się nie przejechać, bo za bardzo jedziemy. O nie, do czterdziestu. Dobra, zwalniamy. Tak do czterdziestu. Ach, co ja będę tam dużo zwalniał. osiemdziesiąt. Dobra. I jedziemy osiemdziesiąt. A ile tam zostało kilosów? sto czterdzieści trzy, ok. To wyłączamy to, bo to nie jest potrzebne, gdy mamy nawigację. I jedziemy dalej.
Może w następnym odcinku kupię, kupię tira, ale nie wiem, bo zależy od wszystkiego, jak zarobię. A na tym profilu i nagram, kiedy nagrywam. Więc ja nie zarobię na tira, gdy nie nagrywam. Kurde. Przez niego musiałem zwolnić, bo mi chciał zajechać drogę. Dobra, jedziemy. Dobra, nie przejechałem. Jedziemy. Hmm. Na stację benzynową nie trzeba jechać, bo mam benzyny. Jeszcze prawie pełny bak, więc się jadę. Kto chce ze mną nagrywać, niech napisze w komentarzach. A ja, mm, bo kto chce do klanu pięć P D P, to niech napisze swój nick i, i ja was dodam. Dobra. Jeszcze trochę pojedziemy tą autostradą, ale to tam lepiej autostradą niż po zabijanych drogach. Mniej uszkodzeń. Po zero uszkodzeń. Dobra. Wyprzedzamy, nie będziemy się wryć, bo chyba idzie siedemdziesiąt, nie wiem, bo ja go wyprzedzam. A pojedziemy się środkiem. Gdzie my w ogóle jedziemy, to ja nie wiem, bo nie sprawdziłem. A, do Rostocka. Hmm, chyba z Berlina, czy z Magdeburgu? Nie wiem. Musiałbym sprawdzać.
Ale nie będziemy się chyba zatrzymywać. Już pięćdziesiąt pięć. To coś szybki ten odcinek. Na pewno kupimy tir. Nie wiem, ile on już nagrywam, że nie był za długi, ale będzie długi, to będzie. Dłuży się będzie wrzucał. Dobra, może zjadę na ten pas. Albo nie. Nie. Jedziemy na razie tym. No nie chcę skręcać, więc zjeżdżam znowu. I jedziemy. Na grafice ultra. Ram. Czy nie? Na ultra. Bo ostatnio ustawiałem. Nawet sprawdzę. Czemu ino wys-, czemu ino wysokie, kurde. Nie ma nic wyższego. Dobra. Na ultra, dobra, jedziemy dalej. O, przejechałem trochę. Ale dobra. Może przyjadę na ten bok znowu, bo widzę na nawigacji, że będziemy tu zjeżdżać. Ja powoli zwalniam do sześćdziesięciu, pięćdziesięciu i do czterdziestu. Dobra. Już blisko my jesteśmy. Dobra. Nie będę czekał, aż wyjedzie stamtąd. No. Tak się wraca. A teraz wyprzedzał go strasznie. Ale dobra. My już dojeżdżamy.
Też to nie ma gdzie wyskoczyć. Dobra. Oj. Dobra, skoro nie wyhamowałem. To już może tak zrobię. Dobra, już chyba mam tytuł odcinka. Wypadek? Bo prawie wypadek miałem. Musimy się wyprostować. Kurde. Mniej więcej żeby stanąć. Nie. Ja nie chciałem. Nie. O. Dobra, wyprostuj się. Może mi się uda wycofać, ale wątpię. Już i tak krzywo poszedłem. No już cholera. Jeśli mi za tym razem nie uda, to ja chyba zacznę pamiętać. Dobra, dwa na godzinę będzie wycofać. To powinienem wycofać. Taką mam nadzieję, że wycofam. Dobra, już prawie. dwieście jeden kilometrów. Tak mało? Dobra. Bank. sto tysięcy, tak. Drugie ciężarowe. Mam. Dobra, to mam na kupienie. Hmm, hmm.
Dobra. A jakieś... Od tego kupię. O, dziesięć tysięcy. I mamy swojego tira. To ja może go naprawię. Nie naprawię. Wezmę jakiś rynek przesyłek. To już jest Hamburga, takie coś krótszego. Hmm. Ale wszystko długie. Nie, do Rostocka nie chce mi się jechać. Dobra, jedziemy do Kaszer. Jedziemy jeszcze oczywiście. Może wjazd światła uruchomię i która godzina w końcu? Dobra, szesnasta dwadzieścia siedem. O kurde, ale bym wjechał. Dobra, jedziemy po naczepę i jedziemy z nią. Ten tir nie ma na godzin. Nie. Już chyba dwadzieścia minut czy dziesięć minut nagrywam. Odbierzemy naczepę i ja się tutaj z wami będę żegnał. Dobra. Dobra, Kaszer. Tam pojedziemy w kolejnym odcinku. O, tam jest moja przyczepa. Dobra, podepnijmy ją. I to by było wtedy na tyle. I ja idę wrzucać ten odcinek. Się zobaczymy w kolejnym. Dobra, ja tutaj się podjadę trochę. I to by było na tyle. Na razie komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Na razie.